Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki okiem katolika. Dzisiaj w programie papież zamierza konsekrować Rosję Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny. Co w cieniu wojny na Ukrainie przygotowuje dla nas Światowa Organizacja Zdrowia. Kolejna nasza wspólna wycieczka po globie. Pytanie otwarte do Was o dialogiczność Kościoła. Zanim przejdziemy do rzeczy, standardowo bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają finansowo rozwój tego kanału i programu Sprawki okiem katolika. Jak pewnie zauważyliście, tutaj nie ma reklam. YouTube dosyć mocno utrudniał mi życie, jeżeli chodzi o wyświetlanie reklam i teraz ten kanał rozwija się tylko w oparciu o wsparcie finansowe widzów. Jeżeli jest ktoś jeszcze, kto chciałby dołączyć do grona patronów tego kanału i tego programu, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się pod filmem. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję. Teraz przechodzimy do rzeczy. Świat katolicki obiegła informacja, że papież dwudziestego piątego marca zamierza konsekrować Rosję oraz Ukrainę Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny, zgodnie z jej oczekiwaniem, zaleceniem wyrażonym w Fatimie. Zdania na temat tego, czy papież Franciszek zamierza wypełnić wszystkie warunki postawione przez Najświętszą Maryję Pannę w Fatimie, są podzielone. Patrząc po ludzku, sytuacja jest dosyć zaskakująca. Dotychczasowy pontyfikat papieża Franciszka raczej no, nikt by chyba nie przypuszczał, że y, zmierza w tym kierunku, aby dokonać czegoś tak przełomowego. Jeżeli chodzi o dotychczasowe konsekracje, było ich kilka. Dokonywało ich trzech papieży. I według wiedzy, którą uzyskałem z mądrych źródeł, żadna z tych konsekracji nie wypełniała w pełni wszystkich warunków postawionych przez Najświętszą Maryję Pannę w Fatimie. I teraz stoimy przed wydarzeniem, które ma szansę być epokowe. Po ludzku patrząc, ja raczej jestem dość sceptyczny, ale bardzo niedobrze jest chyba na tę sytuację patrzeć po ludzku. Może warto uciec się do, do wymiaru nadprzyrodzonego i według mnie byłoby super, o to proszę każdego widza mojego kanału, żeby modlił się najgoręcej jak potrafi. Po pierwsze o to, żeby papież Franciszek wypełnił jak najwięcej, a najlepiej wszystkie warunki postawione przez Najświętszą Maryję Pannę w Fatimie. Jednym z tych warunków jest na przykład to, że konsekracja ma się odbyć w jedności ze wszystkimi biskupami świata. Więc y, oprócz tego, że warto modlić się teraz o to, aby papież wypełnił jak najwięcej tych warunków, również warto modlić się o to, aby biskupi odpowiedzieli na ten moment dziejowy w taki sposób, żeby w jedności z papieżem dokonać tej konsekracji. I drugą intencją, o którą warto się w tym momencie modlić, jestem o tym przekonany, jest to, żeby Niepokalane Serce Maryi odpowiedziało na tę konsekrację w sposób jak najbardziej otwarty, żeby ten akt spodobał się Niepokalanemu Sercu Maryi, żeby przyjęła ten akt jak najpełniej się da. Ja nie jestem teologiem, brak mi może słownictwa, żeby jakoś bardzo sensownie o tym teraz powiedzieć, natomiast to są dwie intencje, które wydają mi się na ten czas bardzo istotne. Po pierwsze, żeby papież i biskupi wypełnili jak najwięcej, a najlepiej wszystkie warunki postawione przez Maryję, i po drugie, żeby Maryja przyjęła ten akt dwudziestego piątego marca i w wyniku tego dała tak upragniony przez cały świat, ale głównie przez Kościół katolicki, pokój Chrystusowy. Bardzo Was proszę, napiszcie w komentarzu, czy zamierzacie podjąć taką modlitwę, czy też może inną modlitwę, którą już podejmujecie w tej intencji. Myślę, że każdy taki komentarz może być też zachętą dla innych, żeby biernie nie obserwować teraz tych wydarzeń, tylko jak najbardziej czynnie, modlitewnie, może nie tylko modlitewnie, tam gdzie ktoś ma dostęp do jakiegoś biskupa, można zachęcić go, błagać go o to, żeby w jedności z papieżem do tej konsekracji dwudziestego piątego marca się przyłączył. Także jeszcze raz proszę o komentarze, czy zamierzacie podjąć modlitwę w tej intencji, może jakiś post w tej intencji, to może być zachętą dla pozostałych, aby również się do tego przyłączyć. To wszystko w tej pierwszej sprawce, idziemy do kolejnej. W czasach, gdy oczy większości Polaków skierowane są w kierunku zbrodniczej inwazji Rosji na Ukrainę, co jest zupełnie normalne, dzieją się rzeczy, na które również warto mieć baczenie, że tak powiem. W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, teraz właśnie proceduje tak zwany globalny traktat pandemiczny.
There will be other pandemics and other major health emergencies.
Będą miały miejsce kolejne pandemie i kolejne większe kryzysy zdrowotne.
No single government or multilateral agency can address this threat.
Żaden rząd, czy też wielostronne agencje, przepraszam, nie wiem co to znaczy, nie dadzą rady w pojedynkę. Liderzy największych państw świata bardzo wspierają te dążenia zainicjowane przez przewodniczącego Rady Europejskiej Belga Charlesa Michela.
It has taught us one brutal lesson.
Żaden kraj, nawet żaden kontynent nie może pokonać pandemii w pojedynkę.
No country, no continent can defeat a pandemic alone.
Tu wymagane jest podejście globalne.
It requires a global approach, the us rather than the me, and a collective commitment at the highest political level.
Podejście my bardziej niż ja. Potrzebne jest kolektywne zobowiązanie na najwyższych szczeblach politycznych. O co chodzi? Ma powstać globalny traktat antypandemiczny, który będzie odbierał część kompetencji poszczególnym państwom i przypisywał je Światowej Organizacji Zdrowia w przypadku kolejnych pandemii. Teraz co warto chyba wspomnieć, jeżeli chodzi o te procesy, które teraz mają miejsce, w których Polska nie bierze udziału. Nie wiem do końca jeszcze, w którym momencie Polska będzie mogła zgłosić jakby aneks do tego, natomiast na razie pracują nad tym kraje, powiedzmy, ważniejsze, większe niż Polska. Celem jest, żeby W H O miało większy zakres kompetencji niż miało podczas tej pandemii, która dopiero, zdaje się, się skończyła. I teraz o czym warto wspomnieć. Po pierwsze, W H O to jest organizacja, która jest w osiemdziesięciu procentach finansowana przez biznes prywatny. Na przykład podmiotem, największym podmiotem finansującym W H O jest fundacja Billa i Melindy Gatesów. Czy ratowanie życia prowadzi do nadpopulacji?
As we make the world healthier, is the population gonna get so big feeding everybody and maintaining the environment going to be impossible?
Czy ze wzrostem światowego zdrowia nie wiąże się ryzyko nadpopulacji? Czy liczba ludzi nie stanie się tak duża, że będzie niemożliwe, żeby ich wykarmić i zachować środowisko?
Here we can see a chart that looks at the total world population over the last several hundred years.
Tutaj widzimy wykres, na którym widać światową populację w liczbach.
And at first glance, this is a bit scary. We go from less than a billion in eighteen hundred, and then three, four, five, six, seven point three billion where we are today.
Na pierwszy rzut oka to wygląda trochę przerażająco. W dziewiętnastym wieku mieliśmy poniżej miliarda, teraz trzy, cztery, pięć, sześć, siedem przecinek sześć miliarda.
It's happening even faster. So Melinda and I wondered whether providing new medicines and keeping children alive, could that create more of a population problem?
Melinda i ja zastanawialiśmy się, czy dostarczanie światu nowych leków nie prowadzi do nadpopulacji.
What we found out is that as health improves, families choose to have less children.
Natomiast co się okazało? Gdy wzrasta zdrowie danego społeczeństwa, rodziny decydują się mieć mniej dzieci.
And this effect is very, very dramatic.
Ten trend pojawia się w każdym państwie, gdzie rośnie zdrowie.
We find that in every country of the world, this extended it out all the way to twenty-one hundred.
Tempo wzrostu danej populacji spada. Przedłużyliśmy więc ten wykres do roku dwa tysiące sto.
And we can see that instead of continuing, it actually flattens out.
Tam przewidywane jest jedenaście miliardów ludzi, ale ta krzywa się wypłaszcza, ponieważ, jak widać na czerwonym wykresie, tempo wzrostu spada.
Another way to see that is through this rate of population growth. And you can see that in the sixties, that reached a pretty high number, over two percent per year.
W latach sześćdziesiątych to tempo wynosiło dwa procent rocznie, ale teraz bardzo, bardzo się to obniżyło.
And it's now come way, way down.
jedenaście miliardów ludzi to wciąż dużo, ale dobre wieści są takie, że im szybciej udaje nam się polepszyć zdrowie ludzkości, szybciej rodziny stają się mniejsze.
Now, eleven billion people is still a lot, but the good news is that the faster we improve health, the faster family size goes down. And so we can feel great about saving those lives.
Więc możemy czuć się świetnie w związku z tymi wszystkimi uratowanymi życiami. Fundacja Billa i Melindy Gatesów, którzy finansują, dla mnie to jest, szczerze mówiąc, naprawdę szokujące, czternaście procent całej Światowej Organizacji Zdrowia. I teraz jeżeli chodzi o Billa i Melindę Gates, to oni tak jakby trochę też mają udziały we wszystkich niemalże, chyba we wszystkich firmach, które produkują magiczne eliksiry. Natomiast może nie trzeba nawet tak głęboko, teraz tego nie mówię, że to była jakaś głęboka analiza, ale za głęboko nie wchodząc, mamy organizację, która jest finansowana przez biznes.
I yy, pytanie, widzu, mój drogi, do ciebie. Czy myślisz, że ta organizacja na pierwszym miejscu ma twoje dobro i twoje zdrowie, czy może jednak ten biznes, który jej tam daje dużo, dużo milionów dolarów? No więc moja opinia jest taka, że W H O stało się już niestety po prostu organizacją lobbyingową. Oni lobbują dla biznesu. To jest moja opinia. Druga sprawa, o której warto chyba wspomnieć, jest taka, że w dwa tysiące dziewiątym roku zmieniono definicję słowa pandemia. Nie wiem, czy o tym wiecie, to raczej sporo osób już o tym wie. W dwa tysiące dziewiątym roku wykreślono takie jedno dosyć ważne słówko z definicji. Wysoka śmiertelność. Czyli kiedyś, żeby coś uważać za pandemię, musiało być tak, że jest to zaraźliwe i że odsetek śmiertelności jest bardzo duży. Myślę, że tak też wszyscy wyobrażaliśmy sobie kiedyś pandemię, jak w filmach, że no jest pomór, nie? Wszyscy dookoła prawie leżą, mamy pandemię. W dwa tysiące dziewiątym roku wzmianka o wysokiej śmiertelności zniknęła. Teraz, żeby coś nazwać pandemią, musi być wysoka zaraźliwość. Jeżeli jest coś, co przenosi się na bardzo dużą liczbę ludzi, to mamy już pandemię. I teraz w przypadku przyszłych pandemii, które dla na przykład pana Billa Gatesa są jakby czymś pytaniem kiedy, a nie pytaniem czy, on już wie, że będą, nie wiadomo skąd, ale wie, że będą. Więc jeżeli pojawi się cokolwiek, co jest wysoce zaraźliwe, Światowa Organizacja Zdrowia, czyli tak naprawdę niestety niewolnicy biznesu, będzie miała większą władzę od rządów krajowych, na przykład od rządów Rzeczpospolitej, a w zakresie lockdownów, w zakresie segregacji, w zakresie na przykład obowiązku przyjęcia cudownego eliksiru. Więc myślę, że pomimo tragicznych wydarzeń teraz, które mają miejsce na wschodzie Europy, warto takich tematów również nie przesypiać. Propaganda kremlowska jest jedną z najsilniejszych na świecie. To jest y, oczywiste. Natomiast y, propaganda globalistów już chyba teraz nie za bardzo ustępuje jej w czymkolwiek miejsca. Warto wiedzieć, że jesteśmy poddawani propagandzie z obu stron. Nie musimy wybierać, z której bardziej i nie musimy wybierać, która strona na ten moment wzbudza troszkę bardziej naszą sympatię. Z jednej strony jest propaganda kremlowska, z drugiej strony jest propaganda globalistów. Obydwie te propagandy to są propagandy szatańskie. Wszystko, co nie jest oparte na prawdzie, jest propagandą. To nie jest tak, że teraz jest propaganda kremlowska kontra propaganda globalistów. Jest po prostu propaganda kontra prawda. Więc z tego miejsca proszę Was, żeby na przykład temat globalnego traktatu antypandemicznego zupełnie nie umknął Waszej uwadze. Spójrzmy na próbkę propagandy globalistycznej.
The COVID nineteen pandemic has exposed deep cracks in the global health system.
Pandemia C dziewiętnaście ujawniła niedoskonałości globalnego systemu zdrowotnego. Od wybuchu pandemii zanotowano pół miliarda przypadków.
Since the outbreak, more than four hundred thirty-seven million COVID nineteen cases have been Reported globally. Over five point nine million people have lost their lives.
Ponad pięć przecinek dziewięć miliona ludzi straciło swoje życie.
Members of the World Health Organization are currently working toward being better prepared for any similar disasters in the future.
Członkowie Światowej Organizacji Zdrowia pracują nad tym, żeby na przyszłość być lepiej przygotowanymi.
The W H O held the first round of negotiations towards a global pandemic treaty on February.
Trwają negocjacje w sprawie globalnego traktatu pandemicznego.
The Health Assembly adopted a decision titled The World Together at its second special session, expected to cover aspects like data sharing.
Roboczy tytuł to Świat Razem. Traktat poruszy takie aspekty jak wymiana danych, zapewni też równy dostęp do cudownych eliksirów i leków na całym świecie.
It will also include equitable distribution of vaccines, drugs, and related research throughout the world.
Eksperci mówią, że większość krajów przyjmowała do tej pory podejście mój kraj najpierw, a nie jest to najbardziej efektywny sposób walki z globalną pandemią.
Experts say most countries have followed the me first approach, which is not an effective way to deal with a global pandemic.
Kochani, jeżeli chodzi o propagandę dotyczącą minionych dwóch lat, to y, przede wszystkim celem było wprowadzić taki zamęt i takie emocje w ludziach, żeby ciężko było w ogóle o czymkolwiek na chłodno porozmawiać. I teraz może y, również nie jest na to najlepszy czas, dlatego przyjmijcie po prostu, że ja osobiście mam taką opinię, że cały ten antypandemiczny traktat to jest zamysł topowych lewicowców tego świata, którzy mają plany bardzo, bardzo niekorzystne dla ciebie i dla mnie. To jest moja osobista opinia. To w gestii Polaków i polskiego rządu i tylko i wyłącznie polskiego rządu w przyszłości powinno zawsze leżeć to, w jaki sposób poradzimy sobie z kolejnymi tego typu wydarzeniami. Czy te wydarzenia w dwa tysiące dwudziestym roku przyszły na świat od tak sobie po prostu pechowo, gdzieś na jakimś rynku w Wuhan nietoperz tam coś przyniósł, czy też nie i powstało to bezpośrednio w laboratorium w Wuhan, to każdy z Was może mieć własną opinię. Również tutaj dzielę się tylko i wyłącznie swoją prywatną opinią. To zostało stworzone specjalnie i wcale nie tylko przez złych panów ze skośnymi oczami, których tam jest miliard trzysta, celem, celem ataku, powiedzmy może chemiczno-biologicznego na, na Zachód, ale bezpośrednio również w tym, żeby to światu zgotować, brali udział ludzie, którzy są, nie mają zbytnio skośnych oczu. I kolejna, jeszcze jedna moja prywatna opinia, lata dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy to była tylko rozbiegówka i plany na to, że znowu coś ma nas spotkać od tak po prostu podobnego, przy okazji czego różni ludzie znowu tam zarobią zyliardy, tryliardów dolarów oraz przejmą kontrolę nad jeszcze większą częścią rzeczywistości, I to nie są jedyne cele. Natomiast może, żeby już nie, nie przedobrzyć w tej sprawce, warto według mnie na sprawy patrzeć jak najbardziej chłodno, bez zaangażowania emocji, bo to jest też celem propagandy globalistycznej, żeby błyskawicznie wciągnąć człowieka w emocje, że on się ma opowiedzieć po jakiejś stronie. To jest niemalże kibicowanie stronie na przykład szczepionkowców czy antyszczepionkowców. To ma być jak drużyny sportowe. Tutaj nie ma być rozmowy na chłodno. Natomiast ze swojej strony proszę, żeby po prostu próbować na chłodno jak najwięcej rozumieć z tego, co się dzieje, próbować mieć swoją własną opinię, ale opartą na, na w miarę rzeczowych analizach. I też modlić się, naprawdę modlić się, żeby Pan Bóg przez Najświętszą Maryję Pannę zlitował się nad światem i troszkę pokrzyżował plany niedobrych, smutnych panów w garniturach, którzy naprawdę są i naprawdę te swoje plany, myślę, w tempie nawet dla nich samych troszkę zaskakującym, realizują. To by było wszystko w tej sprawce. Teraz zapraszam Was na wycieczkę po globie. Niemcy. Essen. Biskup Franz Josef Overbeck zdecydował, że w diecezji Essen chrztu będą udzielać kobiety. Do tego zadania wyznaczył siedemnaście kobiet, wyznaczając je na szafarki chrztu na trzy lata z możliwością przedłużenia. Biskup swoją decyzję uzasadnia brakiem powołań i małą liczbą księży. Jednocześnie pozwolenia na udzielanie chrztu udzielił jedynie jednemu mężczyźnie. Pytanie, czy wyznaczenie kobiet na szafarki sakramentów zwiększy liczbę powołań kapłańskich? A może w niedługim czasie planuje się przyjąć fikcyjną, jednak wspominaną w Niemczech możliwość święcenia kobiet? Monachium. W niemieckich kościołach rozpoczęto podmianę rekwizytów wirusowych na elementy wojenne. W monachijskim kościele świętego Maksymiliana wstawiono właśnie figurę Jezusa Chrystusa pomalowaną na ukraińskie barwy narodowe. Czy Niemcy nie mogą przegapić żadnej okazji do sprofanowania wizerunku Chrystusa? Również w Monachium w ostatnim tygodniu w kościele świętego Pawła podczas uroczystej mszy świętej z okazji dwudziestej rocznicy duszpasterstwa queer kardynał Reinhard Marx przeprosił za dyskryminację Kościoła wobec homoseksualistów. Kardynał Marx podziękował przybyłym na mszę przedstawicielom środowiska queer za cierpliwość. Zaznaczył też, że w jego wczesnych latach pełnienia funkcji arcybiskupa działania na rzecz katolików L G B T były raczej tolerowane niż oficjalnie doceniane. Podczas kazania kardynał zdawał się sugerować, że wszelkie relacje międzyludzkie mogą zostać zaakceptowane przez Boga. Oto słowa kardynała. Wszystkie relacje międzyludzkie muszą być naznaczone prymatem miłości. Wtedy mogą zostać zaakceptowane przez Boga. Kardynał dodał, że każdy ma prawo do swoich własnych poglądów i że jest zszokowany dyskryminacją homoseksualistów przez chrześcijan. Na koniec kardynał podsumował swoją wizję Kościoła.
Pragnę Kościoła inkluzywnego. Kościoła, który obejmuje wszystkich, którzy chcą kroczyć drogą Jezusa. Kościół synodalny oznacza bycie otwartym, uczenie się i nieustanne łamanie wiary w poszukiwaniu Boga, a także w kwestii tego, co jest do powiedzenia na temat seksualności i związków. O mszy dla społeczności queer informowało wcześniej Biuro Prasowe Archidiecezji. Przypomniało jednocześnie o tym, że archidiecezja oferuje weekendową opiekę duszpasterską dla homo, bi i transseksualistów oraz rekolekcje dla osób L G B T I. Po mszy świętej odbyło się bardziej kameralne spotkanie biskupa z przedstawicielami społeczności queer. Podczas spotkania biskup miał zapewniać zebranych, że w sprawie tematu seksualności przytłaczająca większość konferencji Episkopatu Niemiec jest zdania, że trzeba dokonać zmian. Biskupi o poglądach jawnie sprzecznych z nauczaniem Chrystusa są od lat nie tylko tolerowani, ale nawet mianowani na najwyższe funkcje kościelne. Australia. Przeciwdziałać temu zjawisku postanowił kardynał George Pell z Australii, który wezwał Kongregację Nauki Wiary do zajęcia się sprawą dwóch hierarchów, których już może znacie z tego kanału, kardynała Hollerisia i biskupa Bätzinga. Zasłynęli oni wypowiedziami negującymi grzech związany z czynnym homoseksualizmem. Kardynał Pell wypowiedzi te uznał za odrzucające naukę o monogamicznym małżeństwie, które jest wyłącznie związkiem mężczyzny i kobiety. Kardynał Pell krytykuje aktualne podejście Kościoła do swobody wypowiedzi przez poszczególne episkopaty i biskupów. Jak wskazał kardynał, Kościół katolicki nie jest luźną federacją, w której różne narodowe synody lub zgromadzenia oraz prominentni przywódcy mogą odrzucić istotne elementy tradycji apostolskiej i pozostać nienaruszonymi. To nie może stać się normalną i tolerowaną sytuacją. Jak mówi kardynał, drogą wyjścia z kryzysu nie jest uleganie zmieniającym się nakazom współczesnej laickiej kultury, a odkrycie na nowo obietnic Jezusa i przyjęcie nierozwodnionego depozytu wiary. Stany Zjednoczone. Rachel Levine, transwestyta, mianowany przez prezydenta Bidena na stanowisko zastępcy sekretarza zdrowia U S A, znalazł się na prestiżowej, opublikowanej przez U S A Today liście kobiet roku. Towarzystwa tam dotrzymują mu Melinda Gates oraz Kamala Harris. Floryda. Prezes Disneya, Bob Chapek, skrytykował ustawę, której zadaniem jest ochrona dzieci przed wczesną seksualizacją w szkołach. Bob Chapek obawia się, że ustawa może zostać użyta do niesprawiedliwego atakowania dzieci i rodzin gejów, lesbijek, osób niebinarnych i transpłciowych. Ogłosił jednocześnie wsparcie organizacji L G B T Q plus kwotą pięciu milionów dolarów. Dość szybko odpowiedział mu gubernator Florydy, katolik Ron DeSantis. Oto co mogę wam powiedzieć. W stanie Floryda nie pozwolimy, aby w przedszkolu wprowadzano transgenderyzm.
Spółki, które dorobiły się na byciu przyjaznym rodzinom, powinny zrozumieć, że rodzice małych dzieci nie chcą wprowadzenia tych rzeczy do przedszkoli. Nie chcą też, żeby ich pierwszoklasistów nauczano, że mogą wybrać sobie inną płeć. Na koniec świat celebrytów. Kanye West, popularny amerykański raper, walczy o swoje córki, a jednocześnie z TikTokiem. Jego żona Kim Kardashian, z którą jest rozwiedziony, pozwoliła ich ośmioletniej córce zainstalować TikToka i umieszczać na nim filmiki. Na jednym z filmików córka śpiewa piosenkę o tym, że zakochała się w dziewczynie emo. To rozwścieczyło rapera. Raper w rozpaczliwym poście na Instagramie napisał: co mam zrobić, gdy mojej córce wbrew mojej woli założono TikTok? W innym poście dodał: lewicowcy nie chcą, żeby ojcowie mieli wpływ na życie naszych dzieci, a ja nie chcę, żeby moje dzieci chodziły do bezbożnej szkoły Sierra Canyon. Mam głos i nie będę tego tolerował. Za te posty Kanye Westa spotkała zasłużona, według możnych tego świata, kara. Jego konto zostało zawieszone na dwadzieścia cztery godziny, a on otrzymał ostrzeżenie. Rzecznik firmy Meta, wcześniej Facebook, czyli właściciel Instagrama, oświadczył, że jeśli West nadal nie będzie przestrzegał zasad platformy, zostaną podjęte wobec niego dodatkowe kroki. A na koniec tak troszkę może bardziej filozoficznie, jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Jeżeli macie chęć, napiszcie to w komentarzu. W jakim stopniu według was Kościół katolicki powinien dialogować ze światem? Świat to jest pojęcie w Piśmie Świętym dosyć często używane i ono oznacza wszystko, co jest poza Kościołem katolickim. To jest to, co dzieje się obecnie, teraz w czasie, na przykład teraz, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na świecie dzieją się różne rzeczy. I teraz wszystko, co nie jest Kościołem katolickim, czyli każdy człowiek, który w pełni nie wyznaje doktryny Kościoła katolickiego, nie wszedł do Kościoła, jest w świecie. On żyje w świecie. I teraz według was, jaki jest stopień dialogu? Jaki jest w ogóle cel takiego dialogu? Czy ten dialog jest możliwy? Czy jest możliwe, żeby jakoś w sposób w miarę polubowny Kościół zwracał się do świata, a świat jakoś na ten Kościół reagował, powiedzmy, nienajeżony, żeby był możliwy jakiś, jakiś dialog i no właśnie, w jakim celu dialogować i w jaki sposób dialogować? Czy to jest możliwe? Jestem bardzo ciekaw tych komentarzy, żeby poczytać, co ludzie, co wy, drodzy widzowie mojego kanału, na ten temat sądzicie. Na przykład, według was, czy istnieje Jakiś sposób przedstawiania prawd Bożych światu, tak żeby ten świat nie reagował wrogo na te Boże prawdy. Czy jest to kwestia formy, czy jest to kwestia może takiego doboru tych prawd w takiej kolejności, żeby, żeby nie było wrogości, żeby był możliwy dialog. Co sądzicie o tak postawionym pytaniu? Za każdy komentarz będę bardzo wdzięczny. Kochani, to by było wszystko na dzisiaj. Może jeszcze raz pozwolę sobie wspomnieć, że ten kanał rozwija się w oparciu o wsparcie finansowe widzów. Jeżeli więc ktoś poczuł chęć, żeby dołączyć do grona patronów tego, tego programu i tego kanału, to nie zamierzam stawać mu na drodze do jego szczęścia. Proszę bardzo, szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się pod tym filmem. To by było wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo, bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Na razie.